Po zakończonej jeździe zawsze warto sprawdzić swój wynik. Ocena łączna powinna wynosić minimum 85%. Jeżeli kierowca przewiezie 85%, można śmiało powiedzieć, że zrobił wszystko, aby zużycie paliwa było jak najmniejsze. Ocena łączna to średnia z przewidywania i efektywnego hamowania oraz do 15 punktów za używanie tempomatu i trybu eko. Ocenę już mamy. Zostało nam jeszcze obejście auta. Koniec. Po zakończonej jeździe sprawdźmy jeszcze zestaw. Jeżeli jechaliśmy przewidująco, będziemy mogli dotknąć kół gołą ręką. Rozgrzanie hamulców do 800 stopni powoduje zmniejszenie grubości tarci klocków o 4 mm. Jest to bardzo niebezpieczne. Gdy w tym momencie dojdzie do sytuacji krytycznej, nie będziecie mieli czym hamować. Wszystko jest w porządku. I teraz możemy udać się na zasłużony odpoczynek.